O, proszę, żebym ja miał tu save'a. Mam save'a. Jej. Sia, witam was widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem FNAF Pizzeria y, Simulator Clicker. Nie spodziewaliście się tego odcinka, prawda? Stwierdziłem, że ja sobie muszę w coś zagrać, w coś po poklikać. Jest aktualnie czwarta nad ranem. Grałem w grę, w horror, który tak mnie kurna obsrał, że dosłownie adrenalina, która wleciała w moje żyły, mnie tak pobudziła, że ja teraz nie jestem w sta- nie jestem śpiący. Jestem teraz tak pobudzony, że ja muszę zagrać w coś, co mnie wyluzuje. I aktualnie gramy w FNAF Pizzeria ee, Clicker Simulator, gdzie jest ten śmieć, wypierdzielaj. Eee, no, dziewiętnasty dzień. Eee, ja już nie pamiętam, co ja tutaj robiłem, ja grałem w to dawno. Czy odkryte mam wszystkie animatroniki? No niekoniecznie, zostało mi ich kilka do odkrycia. Też w sumie już mam ich większość zrobionych. Minigry już mam odblokowane w sumie wszystkie. Jedynie zostało mi zrobienie gwiazdek w niektórym takim, na przykład Freddy in Space. Nie wiem, czy zrobienie gwiazdek coś w tej grze mi da. Może mi coś da, nie jestem w stu procentach pewien. Powinienem zagrać tutaj w minigrę, bo muszę zrobić daily oczywiście. Gdzie jest ten śmieć tu? Energii mam jeszcze mnóstwo, więc nie powinno być z tym problemu, żebym jakkolwiek wyrobił tutaj normę. O, jak dobrze wiecie, jak, jak fajnie jest po prostu sobie teraz usiąść i zagrać w coś rozluźniającego, gdzie nie spinam dupy, że mnie zaraz coś złapie i zarąbię, nie? Gdy ja dobra, zagramy w Freddy in Space, najbardziej denerwującą... Ja nie mam tokenów? Czy ja muszę je odebrać, czy już nie pamiętam? A, free items, tokeny, dobra, tak, musiałem odebrać tokeny, dobra. Zagrajmy sobie Freddy in Space. Obstawiam, że tego nie zrobię. Nie wiem, ile tutaj potrzeba mi przejść, żebym jakkolwiek mógł pójść, przejść dalej. Okej. Okay. Byłem chyba blisko wykonania gwiazdki. Nie było, nie szło mi źle. Nie szło mi źle. Po prostu muszę się tutaj skupić, tak jak się skupiłem. Chyba muszę zdobyć pięć tysięcy punktów, żeby mieć tutaj gwiazdkę. Prawie walnąłem czołem o słup. Kozak. Jedynym minusem tej gierki jest to, żeby wzlecieć wyżej, to muszę kurde ruszać cały czas myszką. Bo jeżeli trzymam myszkę w jednym miejscu, to kliknięcia mają tak jakby cooldown. Co mnie może faktycznie ujebać. Zapatrzyłem się.
Och, come on. No, pff, why? Komórka, kurde, nie teraz, zamknij się, nagrywam. Kto mi kurna spamił czwartej nad ranem? Spadaj. Dobra, gdzie jest ten gruby śmieć? Tu jest ten gruby śmieć. Na luzie. Fajne jest to, bo teraz zdobywam exp natywnie, więc może przed końcem dnia te, też otworzę skrzyneczki, które mam tutaj w lewym dolnym. Trochę tęskniłem za takim luźnym klikaniem w pizzę tem, w tematyce FNAFa. Ogółem wychodzi remaster tej gierki, widziałem na Game Jolcie. Twórca zaczął robić posty. Też nie wiecie, do czego wychodzi e, remaster. W sensie update remasterowy. Jakże naszego kochanego FNAF Anime Reborn. Widzie, jak teraz patrzyłem y, na wiadomości na Game Jolcie, to również widziałem, że twórca nad, tym, nad czymś pracuje. Więc spodziewajcie się wkrótce powrotu do anime. A tak na chwilę obecną to klikamy se w pizzę. Chillujemy bombę. Okej, dobra, zdążyłem y, przy otwieraniu boksów. O, bo zostało mi chyba tam pięć procent energii. Jak robiłem te prezenciki, bo mi ten gruby śmieć wyskoczył. Same fast tokeny. Come on, jakaś postać może? Jedna postać, taka fajna, rzadka postać, please. A, jak widać gówno. Dziewiętnasty dzień to nie jest szczęśliwy dzień. Oj, chyba nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Wy... No nie zdążyłem oczywiście. The ended. Ja nie wiem, ile ja robiłem dni na odcinek, no ale zrobimy sobie tak dwa, trzy, cztery z hakiem w tym stylu. Dzień dwudziesty, let's go! Ten grubas, wywalaj mi stąd śmieciu. Dobra, robi mi to automatycznie. Ja kogo by sobie tu ulepszać? Special Pizza Production można zrobić. Enarda ulepszyć na raz. Czy ktoś tutaj może zostać zupgrade'owany za te dwadzieścia dziewięć? No niekoniecznie. Dobra, robimy... Robimy tutaj zadanie. Odbiorę sobie dniówkę i spróbuję jeszcze raz tego Freddy in Space. Dobra, może zagram w... Nie, ja muszę mieć gwiazdkę z tego. Nie ma kuwa mowy, żeby nie, że nie będę miał gwiazdki. Kurde! Bele. Ale mi kuźwa punktacja czmychnęła nagle. Dobra, zagram następnego dnia w innego minigame'a. Czemu by nie? Tak granie cały czas tego Freddy'ego mnie wykończy. Wywalaj, dawać, dawaj pięć expa. Mm, z ulepszeń, co ja tu mam?
Autoklik level trzeci mogę zrobić, jeżeli przejdę do kolejnego tego, do, jeżeli zdobędę kolejny poziom. To jest dobry w sumie pomysł. Tutaj mogę skolektować expa kolejnego. Eee, otworzę te trzy boksy, żeby mieć już expa. Które gówno i tak mi dadzą. Szkoda, że nie mogę tutaj jakoś, nie wiem, wyrobić normy, która pozwoli mi na z-, y, zagranie w kolejne minigamy. Że tylko na dzień mam tylko trzy tokeny, a przez te trzy tokeny zagram tylko w trzy gry. To jest takie trochę no, słabiutkie, no cóż, no cóż mogę poradzić. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądać remaster, remake, nowa wersja tego FNAF Pizzeria Clickera. FNAF Pizzeria dokładnie, FNAF Pizzeria Clickera. Na razie jedyne co możemy robić, to siedzieć i czekać. Mam dużo pieniędzy, mogę je na coś w sumie już powydawać. Zrobię sobie tutaj autoklika i zobaczmy, na co mogę wydać pieniążki. Pieniądze się chyba na nic innego nie przydają jak ten. Kurna, ulepszenie animatroników, a to też potrzebuję fastcoinów, nie? Źle nie jest, źle nie jest. Exp strasznie mi szybko leci. Jestem możliwe, że będę w stanie zrobić sobie szósty level już następnego dnia, jeżeli nie w tym dniu. To zależy, ile Fazdonger mnie zhakuje i ile ten Bonnet mnie zaatakuje. E, zrymowało się nawet. Mm, tak. No, będę w stanie zdobyć sobie kolejny level. Faktycznie tej, tego dnia. Ej, to nie jest, nie jest źle. Nie jest źle. Next dniu zagram sobie w coś innego. Może rzucanie w dzieci nożem. No i kolejny poziom, level szósty. Myślę, że ulepszę sobie autoklik, żeby był szybszy. Yy... Per click to dopiero jak będę miał level siódmy, myślę. Nie, level ósmy. To trochę może zająć, nie zdobędę go w tym odcinku. Nawet nie wiadomo, czy zdobędę go w ogóle. Nawet nie wiem, czy w ogóle wrócę później do tej gierki. Może wrócę. Dzisiaj wyjątkowo gram, bo po prostu muszę zagrać w coś, co mnie wyluzuje przed snem. Pieniądze! Kurde, osiemnaście tysięcy jednego dnia. Chciałbym tyle zarabiać. To było, to bym kuźwa w miesiąc zarabiał ponad stówę. Zarąbiście. Dobra, autoklik leci. Ja tu sobie wezmę te trzy i zagram w jedną minigrę. Fruity Maze nie ma srebrnej gwiazdki. Jestem ciekaw, czy można zrobić Golden Star. Dobra, jeden raz muszę spróbować tego Freddy in Space Again. Ostatecznie muszę złapać tą jedną brązową gwiazdkę w tej grze. I zdobyć Master Player.
Jest! Mam gwiazdeczkę. Dobra, lecę dalej, nie zatrzymuję się. Nie gadaj, odkliknąłem grę. Odkliknąłem grę! Nie zdobyłem gwiazd! Miałem już... Jezus Maria. Jak ko- no complete mini... Czemu nie complete minigame? Przecież przeszedłem, miałem pięć expa za to. Gówno, nie gra. Gra, zagram sobie Fruity Maze. Mam dużo czasu, nie muszę się aż tak bardzo spieszyć w sumie. Mam dużo extended, chociaż faktycznie ten magnes by się teraz przydał. Bo jest szansa, że teraz to, przez tą moją głupotę, że nie zebrałem tamtego magnezu jak był, yy, no nie zaliczę questa. O, magnes. Will take, will do. Tylko teraz już nie mam speeda. Dobra. No, te owoce zostały tak porozrzucane tutaj. dwanaście. Muszę lecieć tu. I don't know, czy zdążę. Sześć owoców gdzieś przegapiłem. Na dole, widzę, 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 cztery sekundy, cztery sekundy, come on, dwie. Jak zdążyłem! Ale clutch! Ale clutch! Man! No i kole complete minigame, no i mamy to, no i expik wyrobiony. Mam jeszcze jednego coina do zagrania, a se porzucam w dzieci, czemu by nie. Nice. I ostatni nóż mi zostanie. I myk! Nice! I tak to się robi. Czy będę miał gold? Nie, jeszcze nie będę miał gold. Ile razy ja muszę przejść, żeby mieć golda z tego, to mnie zastanawia. Co to było za... Czemu ja słyszałem zegar? Słyszy... Słyszeliście ten zegar, nie? Huh. Dobra, czas otworzyć boksy. Oczywiście nic ciekawego, nic nie dostać, tylko same fast tokeny, które mogę wydać jedynie na... Okej, tego ziomeczka tutaj to ja nie miałem. Zajebiście, ej, Nightmare B B. Dobra, wracamy do fast tokenów. Co on robi? Bo on coś tam chyba miał, że... O, coś tam miałem, coś dostałem innego niż fast tokeny też. Co ja... Co to jest za animatron? Co ty robisz, kolego? Nightmare Z Z. Character Special Pizza Production. Sometimes fall asleep. Uh, Phantom Chica masz, ty masz, masz, masz upgrade. Wszyscy, co mają po pierwszym level, Toy Chicem, a nie, Toy Chiki już nie ulepszę. Oni są za drodzy, by ich ulepszyć, to myślę, że ziomeczka ulepszę. Gdzie ty jesteś? Tu. Sometimes to fall, he falls asleep. To mnie zastanawia, czy on się gdzieś pojawi, gdzie będę mógł go wybudzić? A, okej, to jest dodatkowy exp. Jaki kuźwa boost dostałem, ej! To jest dobra postać. Okej, to jest, to jest akurat dobra postać, dobra. A jeszcze nie mogę zebrać nagrody? Albo jeszcze tylko... Okej. cztery tysiące pięćset. Pobudka! Dawajcie dziesięć expa. Kuźwa, zrobię dzisiaj krocie. W takim razie. Muzyki jeszcze nie odblokowałem. I reach level ten. Watch Your Six jest zajebistym soundtrackiem. Ale do tego pasuje Forbidden Nocturne. O, akurat debil mi zabrał energię. Dobra, chodźmy na ostatni dzień. Jestem zmęczony, jest prawie piąta rano, ja muszę iść spać, wstać i to zmontować, żebyście mieli odcineczki. Już się kuźwa nawet za oknem jasno robi. Wow. Gdzie ty mnie hakierujesz? Wywalaj, śmieciu. Od razu może zgarnę expa za otwarcie boksu, bo mam ich cztery. Kolejny jakiś chance dostałem. Czym jest, co to było? Yy... Więcej szansy, żeby dostać Puppet Gift Box. Okej, why not? I wezmę sobie to, włączę, czemu też nie. Tylko przeciwko niemu nie jestem automatycznie odporny. Jestem ciekaw, jak to działa. Czy to po prostu tego danego jednego dnia nie będą mnie nachodzić? Być może. Ale fajnie by było, bo oni mi expa dają. Dobra, odbiorę moje, yy, moją dniówkę. I zagramy Freddy Gives Cake. Myk, myk, myk. Oj, ten dzieciak tam na dole będzie smutny. No, nie zdążyłem. Dobra. Najpierw do ciebie i teraz do ciebie. Nie wiem, czy zdążę do niego. On się już rozpłacze. Nie, zdążyłem. Myk, myk. Dobra, easy. Nie wiem, ile muszę tutaj zdobyć tych pointsów. Ale oni będą jeszcze bardziej agresywni. Chyba jak trzy dzieci się rozpłaczą, to już po mnie.
Dobra. Dobra. Myk. Ono co? Tak szybko? Ale gówno. Gierka. Ej, Exotic Butters. Połapmy sobie masło. Czemu by nie? Tak na rozluźnienie. Tu, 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 tu. Nice. Easy gierka na wyluzowanie się. I jeszcze wiecie, w co muszę zagrać. Wy wiecie dokładnie, w co ja muszę zagrać. Muszę to kurna przejść, chociaż raz. dziesięć tysięcy punktów. Jakoś, nie wiem jakoś, ale jakoś trzeba zdobyć. Ale ta gra to scam. Wywalaj. Dobra, zobaczmy, co dostanę. Pewne, pewno gunwo kolejne. Standard drop, standard drop, rare drop, standard drop, standard drop, nothing more. Only fast tokens. To ja w sumie mogę wydać, żebym miał jakkolwiek więcej tych pizz. Tych pieniędzy nie wiem, na co wydawać. Nie, mogę jedynie, kurde, na charaktery, które posiadam, ale na żadne ulepszenia, na żadne inne te, no nie mogę. No na co mam, mam to wydać? Nic spin to wheel, nie mogę tego kupić. Da się to jakoś inaczej zdobyć? No, kurczę, tak się zamyśliłem, że zostało mi jedenaście energii i... Freddy mnie obudził. No, już czuję, że już trochę ze mnie zeszła ta adrenalina po tym horrorku. Możliwe, że, ten, że ta pizzeria wleci akurat po tym, co nagrywałem przed chwilą. Powiem wam, miło sobie posiedzieć i poklikać na spokojnie. Także fajnie już mi się oczy zamykają. Myślę, że będę bardzo dobrze spał po tym ładnym klikaniu. Wy też sobie się wyśpijcie, widzowie. Jeżeli oglądacie to późno w nocy przed snem, to życzę wam oczywiście miłych snów, bez koszmarów, bez wybudzania się w nocy, pełny, ciepły sen z zimną poduchą pod głową. A ja myślę, że ja w tym miejscu skończę, bo dzień się skończył oczywiście.
Mam nadzieję, że podobał wam się ten luźny odcineczek. Przepraszam, jeżeli spodziewaliście się czegoś innego. Możliwe, że wrócę do tej gierki i postaram się odblokować wszystkie animatrony, chociaż no to już jest taki po prostu granie w totka w wielkim skrócie. Ze względu na to, że no zostało mi chyba tam z trzy charaktery do odblokowania, im więcej, znaczy im mniej charakterów do odblokowania, tym mniejsza szansa na jakiekolwiek charaktery. Dobra, ja się z wami żegnam. To był FNAF Pizzeria Clicker. Mam nadzieję, że fajnie wam się oglądało ten odcineczek. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć, cześć.